Jeśli pas, w którym się poruszamy, jest szeroki, pamiętajmy również o tym, żeby trzymać się prawej strony pasa. Jednakże, jak widzimy, tutaj po prawej stronie znajdują się parkingi, a więc troszkę się odsuwamy, bo jeśli ktoś by chciał wyjechać, żeby nie było jakiejś kolizji. Na skrzyżowaniu jedziemy w prawo. Podjechaliśmy, mamy strzałkę zieloną. Pamiętajmy, że o, o tym, że musimy się zatrzymać. No, strzałka zgasła, a więc czekamy na światło zielone. Jest to sygnalizator, przypominam, kolizyjny, a więc jeśli my będziemy mieli światło zielone, to również piesi, którzy znajdują się po prawej stronie, również te światło zielone będą mieli. A więc my podjeżdżając, pamiętajmy o tym, żeby przepuścić pieszych, dla których za chwilkę światło zielone się zaświeci. A więc ostrożnie podjeżdżamy, dokręcamy się, zatrzymujemy, przepuszczamy pieszych. I jeśli piesi zeszli z przejścia, możemy kontynuować nasz, naszą jazdę. Na skrzyżowaniu pojedziemy w lewo, a więc tutaj też następuje zmiana pasa ruchu. Kierunkowskaz w lewo, upewniamy się możliwości wjazdu. Światło czerwone, zatrzymujemy się przed sygnalizatorem. I tu również mamy sygnalizator kolizyjny, a więc pamiętajmy o tym, żeby przepuścić pojazdy, które by jechały na wprost z przeciwka lub skręcały w ich prawo. Światło zielone, ruszamy. Ostrożnie podjeżdżamy. Wyglądamy, czy mamy możliwość jazdy. Wolne jest, możemy się wkręcać w naszą jezdnię. Upewniamy się, czy na przejściu dla pieszych nikogo nie ma. Znajdujemy się na drodze dwukierunkowej, która za chwilę zmieni się w drogę jednokierunkową, o czym mówi nam znak niebieski znajdujący się po prawej stronie.
To przejście jest tak bardzo niebezpieczne z tego powodu, że piesi są tu mało czytelni w swoich zamiarach, a więc tu należy zwrócić uwagę na to, gdzie ci piesi są, jak się znajdują, jaki mają zamiar ruch wykonać. I to był kolejny błąd, bo za pierwszym razem auto nam zgasło, ruszyliśmy, a z lewej strony nadeszła osoba, która, która chciała przejść, a więc należało ją przepuścić. Znajdujemy się ponownie na drodze jednokierunkowej. Pamiętajmy o tym, że na drogach jednokierunkowych poruszamy się również z prawej strony. Nie jedziemy środkiem, nie jedziemy lewą stroną, jedziemy po prawej stronie. Kontynuujemy jazdę nadal drogą jednokierunkową. Na skrzyżowaniu pojedziemy w prawo. Ostrożnie podjeżdżamy, redukujemy do dwójki. Upewniamy się możliwości jazdy, sprawdzamy, czy na przejściu dla pieszych nie znajdują się jakieś osoby. I jeśli jest wolne, możemy kontynuować ruch. Na skrzyżowaniu pojedziemy w prawo. Strzałka zielona, zatrzymujemy się, upewniamy się możliwości jazdy. Wolne, płynnie ruszamy. Sprawdzamy, czy dla przejścia dla pieszych nie ma pieszych. Piesi mieli światło czerwone, a więc jeśli one by się znajdowali na przed przejściem, nie mieli możliwości wejścia. Na skrzyżowaniu pojedziemy w lewo. Wjeżdżamy w strefę zamieszkania. A więc przypominam, prędkość ograniczona do dwudziestu na godzinę. Piesi mają pierwszeństwo na całej szerokości jezdni, parkowanie tylko w miejscach wyznaczonych oraz wszelkiego rodzaju progi zwalniające nie muszą być oznaczone dodatkowymi znakami. Dodatkowo w tej strefie zamieszkania pamiętajmy o tym, że wszystkie skrzyżowania są równorzędne, a więc mamy obowiązek przepuścić pojazdy znajdujące się po naszej prawej stronie.
Wszystkie zmiany kierunku ruchu sygnalizowane kierunkowskazem. I tak, zbliżamy się do pierwszego skrzyżowania. Upewniamy się, czy nie znajduje się tam jakiś pojazd. Nie ma nic. Wjeżdżamy, skręcamy w lewo. Na wprost to również skrzyżowanie. Kolejne skrzyżowanie po prawej stronie. Jest wolne. Kolejne skrzyżowanie. Nie ma nikogo, możemy przejechać. I kolejne skrzyżowanie, również nie ma nikogo, możemy przejechać. To już nie jest skrzyżowanie, jednakże tutaj kierunkowskaz dajemy do zmiany pasa ruchu, ponieważ omijamy, omijamy pojazdy stojące po prawej stronie. Zmieniliśmy pas, ominęliśmy pojazdy, wracamy na swój pas. Prędkość nie więcej niż dwadzieścia. I przypominam, piesi mają pierwszeństwo na całej szerokości jezdni, a więc jeśli ktoś by chciał przejść, mamy obowiązek go przepuścić. Wyjeżdżamy ze strefy zamieszkania, zbliżamy się do skrzyżowania. W tym miejscu znaki mówią nam o tym, w którym kierunku możemy jechać. Dojeżdżamy do jezdni, którą chcemy wjechać do tego momentu, bez wjeżdżania na nią, abyśmy mieli dobrą widoczność z prawej i z lewej strony, czy nie na jezdni znajduje się jakiś pojazd, który powinniśmy przepuścić. Zajmujemy prawy pas, znajdujemy się na drodze jednokierunkowej, ograniczenie prędkości do czterdziestu, odwołane skrzyżowaniem, ale znów powtórzone, a więc dalej jedziemy czterdzieści, nie więcej.
Ruszamy. Skrzyżowanie nam odwołuje ograniczenie prędkości do czterdziestu i już możemy jechać pięćdziesiąt, oczywiście jeśli nam na to warunki drogowe pozwolą. Zbliżamy się do dwóch, do dwóch przejść dla pieszych. Tu należy zwrócić szczególną uwagę, ponieważ za samochodów często ci piesi wychodzą tak, że słabo ich widać. A więc ostrożnie obserwujemy, czy nikt się nie zbliża. Jeśli wszystko ok, kontynuujemy, kontynuujemy jazdę. Jak widać, w Suwałkach jest dużo skrzyżowań ze strzałkami warunkowymi, a więc sygnalizatorami S dwa. Pamiętajmy o tym, że jeśli mamy możliwość, powinniśmy z tego sygnalizatora, a więc tej strzałki warunkowej skorzystać. Pamiętajmy o tym, że żeby strzałka warunkowa się nazywa dlatego, że musimy spełnić dwa warunki, a więc przede wszystkim zatrzymać się i po drugie przepuścić wszystkie osoby, jeśli znajdują się na przejściu dla pieszych, czy pojazdy znajdujące się w drodze poprzecznej. Dopiero wtedy możemy skorzystać z, z tej strzałki warunkowej. Na skrzyżowaniu pojedziemy w lewo. Pamiętajmy o tym, że znak stopu nie wyznacza nam miejsca zatrzymania. Takie miejsce zatrzymania, jeśli jest, to można wyznaczyć linia e, szeroka, ciągła, tak jak w tym wypadku. Jeśli takiej linii nie ma, to zatrzymujemy się zawsze przed wjazdem na jezdnię, w którą chcemy wjechać. Zatrzymujemy się w takim miejscu, abyśmy mieli dobrą widoczność z lewej i z prawej strony. Jeśli jest wolno, upewniliśmy się o możliwości wjazdu, ruszamy. Na skrzyżowaniu pojedziemy w lewo.
Wjeżdżając na skrzyżowanie nie ścinamy, wjeżdżamy na prawy pas i kontynuujemy jazdę. Na skrzyżowaniu pojedziemy w prawo, a więc wracamy już w kierunku Wordu. Światło mamy zielone, jednakże upewniamy się możliwości wjazdu i zaparkujemy po prawej stronie na parkingu. Parkowanie prostopadłe, wjazd przodem.